Wróćmy do tematu, który pojawił się na konferencji. Obejrzyjmy wideo. Chodzi o Pawła Tyburskiego i o jego wtargnięcie na scenę.
Idź zjedz kanapeczkę już się uspokój tam, kurde, bo.
Usadzony!
Cicho już, starczy. A za bramą później. Tak, porządek musi być, kurde.
Status bliźniaka wyjaśniony, dobra. Nie, ale wrócimy do tematu, wrócimy do tematu, na spokojnie.
Dygresja dobra była. Nie, to
Chłopie, chłopie, to nasza konferencja, teraz my gadamy. Daj nam głos, a nie się wpierdalasz tam, słuchaj.
Wiecie, jakby musiałem też...
Tak? Weź, gościu, kurde, spadaj
Paweł,
Koksu
stąd.
starczy, mordzia, bo to będzie drama niepotrzebna.
dobrze mówi. To się tyczy tych zestawień.
Ja nic nie mam do ciebie, ale szacunku.
Koksu wie. Dobra, dobrze.
Ty, ale jesteś nudny jak flaki z olejem, kurwa, siedzieli tutaj
Szacunku.
Pawełku,
ludzie.
Szacunku trochę, chłopie.
Pawełku, spokój, spokój.
Spadaj, szacunku do tych zawodników tutaj, co siedzą.
Spokój.
Zamknij sam, kurde. Wieśniak, kurde. Rany.
Słuchajcie,
No właśnie, na konferencji myślę, że to był moment, w którym rzeczywiście się zdenerwowałeś. Paweł przerywał waszą część spotkania, oberwało się werbalnie tobie, oberwało się w sumie też mnie. Obecnie można powiedzieć, że macie konflikt. Jak ty odbierasz całą sytuację? Czy chciałbyś się do tego w jakiś sposób odnieść? Bo na pewno widzowie tego oczekują. Bo później były kolejne filmy, w których jakby byłeś celem, no nie wiem, czy mówić ataków i tak dalej, no ale na pewno jakby byłeś celem tych filmów.
Wiesz co, no, okazało się, jak widzieliście sytuację, jakby my wyszliśmy, Robur, no i reszta zawodników, co byliśmy, to nasza konferencja, jakby my tu się wypowiadamy, a koleś wyskakuje, krzyczy, bo on szuka walki, że gdzieś zarobić kasę, bo nikt mu nie daje walki i wiesz, i wcina łeb tam nachalnie, niekulturalnie, takie rzeczy mi po prostu naprawdę zdenerwowało mi. A czy mam konflikt? Żaden konflikt dla mnie. To nie było skoczone do mnie na początku, tylko było do wszystkich zawodników, którzy byliśmy właśnie na konferencji i również do ciebie jako prowadzącej. To nie jest miła sytuacja i takie rzeczy nie powinno się wydarzyć, ale on jak szuka konfliktu, no to wiesz, i później tam na Instagrama coś tam zaczepia, no w ogóle co to wiesz, jakaś wioska kompletnie, wiesz, brak szacunku do wszystkiego. To ja na takich to tak powiem prosto. Oblewam to, mam to gdzieś, może sobie gadać, ale na pewno widzę chcą, czy będzie walka, bo konflikt jest, nie? Nie będzie walki na 1000%, bo takimi ludźmi nie daję ja od siebie, mi wstyd by było z takim walczyć po prostu, chamem. Także z nim czy będzie walka? Nie będzie. I oferta jak będzie, to nie będzie takiej walki, bo ja na takich po prostu nie zwracam uwagi, ja to jestem odporny na takich wszystkich <laughs> pierwszene, wiesz, takich pseudogwiazd, także tyle na ten temat, co tam będziemy mieli, nie? <laughs>
Okej.